Gdzie jest moja koszulka Messiego z finału z autografem?
Niespodzianka. Zawsze gadałeś, jak bardzo boisz się, że ktoś ci ją ukradnie. Więc ją sprzedałam. Za dwa tysiące złotych.
Oszalałaś? Przecież on ją nosił i podpisał. Jest warta z osiemdziesiąt tysięcy złotych.
Ups. No cóż, sprzedane to sprzedane. Zawsze to dwa tysiące złotych, co nie?
Następnego dnia.
Skarbie, gdzie nasz serwis po prababci?
Wiem, że to była ostatnia pamiątka po twojej prababci i że to była porcelana z tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. Ale nie chciałem, żeby ktoś ją ukradł.
Więc ją sprzedałeś?
Jeszcze lepiej, oddałem ją za darmo.
Naprawdę? Nareszcie tego serwisu nie ma. Zajmował tylko miejsce w szafie. Ta porcelana była taka stara i kurz się na niej zbierał. Ale nie mogłam jej wyrzucić, bo to była pamiątka po prababci. Teraz wreszcie mam miejsce w szafie i mogę kupić sobie garnki Ruffoni, o których zawsze marzyłam. Kosztują tylko parę tysięcy złotych.
E, wyleciałaś z pracy. Powiedziałem szefowi, że kradniesz.
Jesteś najlepszy. Wiesz, że nienawidziłam tej roboty. Teraz nareszcie mam więcej czasu. To mogę od razu iść kupić te garnki. Biorę twoją kartę. Teraz ty zarabiasz na nas oboje. To najlepszy dzień od dawna. Dzięki.